A w dzisiejszym filmie omówimy kolejne nowości związane z trzecim sezonem Powstania Smoków. Witam, ja jestem Mr. Kib i witam was serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jako pierwszą omówimy niedawno zamieszczony leak odnośnie zakazanej piątki, płci Kyra i mocy Rox. Według tego, czego się dowiadujemy, Kyr jest kobietą, czego kompletnie nie widzę po wyglądzie. Bardziej mi przypomina jakąś mumię płci męskiej, która jest po prostu wysłużona. I do tego dowiadujemy się, że mocą Kyra jest rozkład, a Rox strach. I szczerze zastanawiam, jak to może wyglądać i jak ta moc może działać. A jak wy macie jakąś teorię na ten temat, zapraszam was serdecznie do komentarzy. Następnie otrzymaliśmy kolejny plakat trzeciego sezonu, gdzie mamy trójkę naszych ninja trzymających pryzmatyczne ostrza. Najbardziej widać tą złość na Arinie po dowiedzeniu się prawdy od Rasa, po czym odłączył się od drużyny. Więc możliwe, że będziemy mieli wątek lekki dojrzenia Arina. I możliwe, że będą spory emocjonalne, z którymi Arin będzie musiał właśnie ciężko z nimi mierzyć. W tle widzimy całą zakazaną piątkę z Rox na czele, która moim zdaniem jest ich przywódcą, co wytłumaczyłem już w jednym z ostatnich filmów. Na ostatnim tle widać takiego grzmota przykutego przez pryzmatyczne łańcuchy, które najpewniej będzie można usunąć za pomocą ostrz i możliwe, że również mocy Jina, który będzie więziony przez piątkę. A poruszając ich temat, każde ostrze ma trochę inny wygląd, a najbardziej wyróżnia się to, które trzyma Lloyd, który przypomina lekko kapsułę, której był przytrzymywany Zane. Co przenosi nas do kolejnej nowości, gdzie mamy krótkie opisy naszych ninja, które pozwolę sobie skrócić do najważniejszych rzeczy, które właśnie teraz usłyszycie ode mnie. Zane podczas poszukiwania Arina udaje się do pierwszej krainy, gdzie znajduje Pixal i odkrywa szokujące informacje. Gdy tajemnica piątki się rozwiązuje, Zane zdaje sobie sprawę, że tylko on posiada klucz do powstrzymania ich planów i zapobiegnięciu chaosu. I według mnie kluczem będzie ostrze pryzmatu, które może być pierwszym znalezionym przez ninja. I tak jak sądziłem, Zane znajdzie Pixal i najprawdopodobniej będzie ona w kapsule ze zwiastunu. Następnie w opisie Lloyda otrzymujemy informację, że podczas poszukiwań odnajdzie on informacje dotyczące mistrza Wu. Jednak mroczne wizje nie dadzą mu odetchnąć i będzie musiał bardziej się skupiać na instynkcie niż kiedykolwiek. Samego pomysłu, skąd mógł je wziąć, nie mam, ale może odszukał je gdzieś w klasztorze lub w tej świątyni smoczych źródeł. A jeżeli macie jakąś pomysł na tę teorię, zapraszam was do komentarzy. Sam trzeci sezon będzie dla naszych ninja bardzo ciężki. Sora będzie musiała sobie radzić z stratą przyjaciela i mieszanymi uczuciami wobec rodziny. Jednak jest zdeterminowana do odzyskania przyjaciela i nauki Spinjitzu. Kai jest zawsze gotowy, by chronić swoją rodzinę i przyjaciół. Kiedy nie jest załamana po stracie Jaya, postanawia go odnaleźć. Lecz jednak jest on również mistrzem Whitefire i trenuje ją, aby kontrolowała swoje moce. I ostatni opis, który moim zdaniem jest najciekawszy, czyli opis Arina. Arin jest młodym ninja, jednak po dowiedzeniu się prawdy od Rasa, jego świat obraca się do góry nogami. Jednak sam on mu nie ufa. Po drodze spotka on niespodziewanego sojusznika, który już był w podobnej sytuacji. Ma on wątpliwości, lecz chęć obrony przyjaciół daje mu motywację, by iść naprzód. Kiedy czytałem ten opis, nasunęła mi się teoria, że tym sojusznikiem może być Moro, który jak wiemy pojawi się w serialu. Moro, tak jak Arin, zawiódł się na swoim mistrzu, w tamtej sytuacji był to mistrz Wu. I moim zdaniem ta teoria ma wiele sensu. Rzeczywiście jest to możliwe, że to może być Jay lub jakaś inna postać, która dostanie dopiero swój debiut w Powstaniu Smoków, a jak wy macie jakieś zdanie na ten temat, to macie miejsce w komentarzach. Ja więc to byłoby na tyle. Najnowszy zwiastun omówię w najbliższym filmie. Zachęcam was do subskrypcji dalszych treści i do zobaczenia.